Husaria, ciężka jazda! Naprzód! Bóg zwycięży!
Rozpoczęła się straszliwa bitwa. Wśród niezwykłego szumu husarskich zbroi i ogłuszającego tententu końskich kopyt słychać było chóralne krzyki. Jezus Maria, ratuj! Bij, zabij! Kara Mustafa, widząc, jak sprzymierzeni rozbijają mu kolejne skrzydła, chciał jeszcze stawiać opór. Porwał świętą chorągiew i wsiadłszy na koń, pognał w kierunku środka obozu, na którego krańcach stali już chrześcijanie. W pośpiechu rozkazywał wycofywać wszystkie ocalałe jeszcze oddziały, wywozić lub niszczyć działa oblężnicze. W pewnym momencie zdał sobie jednak sprawę, że położenie oblegających jest beznadziejne i nie wahając się długo, ponownie dosiadł konia. Tym razem miast chorągwi chwycił swoje skarby i rozpoczął gorączkową ucieczkę. Przed nim i za nim w popłochu uciekała armia turecka. Tuż po ucieczce Kara Mustafy do namiotów wroga dojechał król Jan trzeci Sobieski. W pogoń za uciekinierami posłał lekką jazdę. Sam zaś prędko opuścił obóz i udał się odpocząć pod starym drzewem nad rzeką Wiedenką. Tam przybyli do niego niemieccy generałowie z gratulacjami i stamtąd wysłał król do Marysieńki odpięte z siodła Kara Mustafy jego złote strzemię, by nie było wątpliwości, kto zwyciężył, a kto poniósł sromotną klęskę.